Powiem tak, straciłem wręcz poczucie, co powinienem przenosić. Widzowie, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Zoe ga daisuki i dzisiaj będziemy zajmować się przenoszeniem Brachypelmy emilii. Pojemnik, który do niej tutaj przyszykowałem, to takie terrarium. Jest ono robione na specjalne zamówienie, customowe. Jeśli ktoś byłby chętny na takie terrarium, to macie pod spodem w opisie link do ludzi, którzy je robili. I w sumie można z takiego używanego szkła za fajną cenę takie wyhaczyć. Nasza Brachypelma emilia jest tutaj. No i w sumie zajmiemy się przenoszeniem jej dzisiaj. Jak widzicie, zrobiło się tutaj takie brzydkie, a tutaj ma, no w sumie fajnie, no. Zaraz wszystkim się zajmiemy, wszystko pokażę wam co i jak. Chciałbym jedynie ją wpędzić na takie proste, żeby pokazać wam, jak ona wygląda, bo później może nie być takiej możliwości. Trochę idź mi jeszcze na proste, ok. Jeszcze minimalnie, dobrze. I już wam pokazuję tą piękność. Jest to młoda samica. I chyba musicie powiedzieć, że kolorkami tutaj ona nie bije jakoś bardzo. Natomiast, no kurczę, jest to pająk jedyny w swoim rodzaju. Pająk, którego te oczka no naprawdę robią klimat. Wygląda jak taki Batman. Powiedzmy, że to taka Emilia z rogami. Spróbuję wam wsadzić telefon tu głębiej, choć nie wiem, co z tego wyniknie. No trochę nie jestem w stanie. Więc na tym skończymy dzisiejszy pokaz. I przerzucimy sobie tą Emilkę normalnie tutaj do pojemnika nowego. Ach, wybaczcie, mówię pojemnika, bo mi się trochę już wręcz te pojemniki kończą i ciągle o tym myślę, żeby gdzieś coś zdobyć, a zapominam się. Okej, no prosta sprawa, to nie są jakieś pająki agresywne, choć kurczę, no wiecie o co chodzi, nie? Braszki, no nic spektakularnego, cyk. No w sumie to terrarium miałem takie jedno wolne, a nie widziałem sensu przenosić tam nic innego, no powiedzmy szczerze sobie, o, tu jest też braszka większa niż to, co tu jest, ale ona natomiast ma te włókno kokosowe dobre, a taki braplaścik do niej normalnie starczy jeszcze, nie? Więc jakby tutaj nie widzę powodu, żeby ją przenosić.
No i stwierdziłem, no bierzemy tą, bo jeszcze chciałem przenieść braszkę auratum. Tylko że problem jest taki z tą braszką auratum, że ona siedzi tu, w tym. To jest specjalnie zrobiony pojemnik do dopuszczania, tylko że ona jest dalej niedorosła, dalej nie miała wylinki. Muszę tą jedną wylinkę czekać. I jestem taki kurde zniesmaczony trochę, dlatego że spotykam się teraz z takimi sytuacjami, gdzie próbuję dopuścić pająka, gdzie naprawdę one są powylinkowe, te pająki, powinny teoretycznie, wszystko powinno pójść w jak najlepszej po prostu myśli, ale wcale tak nie idzie, dlatego że samica nie tupie, zachowuje się, jakby tego samca nie chciała i totalnie kurde jestem zdezorientowany. Samiec mimo że tupie, to samica się po prostu rzuca na niego, żeby go dosłownie zabić i nie jest w stanie samiec jej nawet podnieść, bo ona tak się zapiera, nie? Tutaj zapomniałem wam jeszcze przeczytać informację o brachypelmie emilii. No więc taka temperatura, powiedzmy, pokojowa, no może nie pokojowa, bo to, no u mnie w domu tak akurat jest, nie? No bo ja, wiecie, dycham sobie w pokoju, gram, denerwuję się, więc ze mnie po prostu złość kipi i się zamienia w ciepło. 26-27 stopni w dzień, 22 w nocy. Taka średnia wilgotność, ogólnie wydaje mi się, że one tolerują dość wysokie wahania wilgotności. Słaby jad, Ameryka Północna, dokładnie Meksyk, Panama, Kostaryka. Jakby coś, nie? Powiem tak, bo pewnie się zastanawiacie, kurde, czytasz to z kartki, weź powiedz coś z pamięci. Kurde, no z pamięci mogę wam powiedzieć, że jest to jakaś Ameryka, że ma słaby jad, no i że <laughs> temperatura taka jak tu panuje z średnią, że tak powiem, wilgotnością. I to tyle, co mogę powiedzieć i to mi starczy do utrzymania takiego pająka. Bo ja nie mam pamięci do tego, gdzie jest geograficznie coś. Więc po prostu chyba mi wybaczycie, że czytam z kartki, nie? Ciężko by było, wiecie, to wszystko zapamiętać. <laughs> Ale dobra, jest git, nie? Trochę mi szkoda tego, że te terrarium ostatnie poszło na tego małego pająka. No i zastanawiam się w sumie, czy nie domówić tutaj do dołu też tych terrariów jeszcze. To, że tak powiem, zaczyna się robić nie tyle, że problematyczne, ale chciałbym te pająki mieć w większych pojemnikach. Tyle, że musiałbym flotę na to wyłożyć. Zobaczymy, co przyniesie mi teraz sprzedanie paru kokonów. Bo nie wiem, czy wam pokazywałem, czy wam mówiłem.
Mam tutaj kokonik pajączka. Ornata powinna też mieć. Metalika, dwie powinny mieć kokon. Tu jest sazimai z kokonem. Gdzie ona jest? Tu jest sazimai z kokonem. Tutaj jest jeszcze kokon nandochromatusa. Proszę, niech ktoś powie, że chce nandochromatusa i weźmie ode mnie to. No i ogólnie tutaj są samce. Niedorosłe jeszcze. Za niedługo to powinno być dorosłe. To jest albiceps, samica, co tutaj siedzi. U góry, gdzie ty siedzisz? To jest albiceps? Tak, to powinien być albiceps, co wam pokazuję. Tam z tyłu siedziała akurat Victory. Nie było jej widać na filmie. I z pająków, które jeszcze powinny mieć kokon, to Hysterocrates gigas. No tutaj dwa samce były wpuszczone i niestety się, nawet jak pająk był najedzony, to je po prostu wciągnął pod ziemię i tyle z tego było. Tutaj możecie zauważyć no, potężnego pająka i nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, że jest to tak porysowane. Normalnie widać tutaj takie jakby rysy. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało. Normalnie to jest kurde niemożliwe. To jest zaparowane, nie? Ale żeby tyle rys tu było. Wiecie, co zrobimy? Ja to otworzę, nie? I rzucimy jej jedzenie. <laughs> Będzie kurde. Będzie śmiesznie. Ona specjalnie wyszła po to, żeby poszukać po prostu jedzonka, nie? Co? Robimy to, widzowie, nie? Patrzcie, mam karaczana i atak. O nie. Tylko muszę mieć po prostu takie rzeczy na ziemi. A teraz jak to tak mam, nie? To karaczany sobie mogą wyjść. Za bardzo nie jestem w stanie, więc macie taki kadr. Jakbyście chcieli takie filmy, to mogę nagrać bez problemu. Teraz niestety będą filmy tylko w środę, bo skończyły mi się filmy. Ale ma czarne takie, one wyglądają dosłownie te pająki, jakby miały jakieś rozstępy, nie? Git. Coś mi uciekło, chwila. Także wracając do tego wszystkiego, ona sobie połapała, a ja tu dmuchłem, żeby przedmuchać tą prowadnicę, bo później się robią takie brudy i teoretycznie nie jesteśmy dokładnie w stanie drzwiczek zamknąć, więc bardzo mnie to zdenerwowało i podmuchem po prostu, a ona się wystraszyła, nie? Pamiętajcie, że nie wiem, czy zdążę to nagrać, bo potem, wiecie, mnie goni czas, jak jestem w pracy, to wolałbym nawet nie nagrywać tego, co się dzieje na hodowli, odpuścić sobie robienie filmów i nagrywanie tego, że po prostu szybko to zrobić, sprawnie, bo potem, kurde, ja se denerwuję, że nie mam do ciebie czasu i denerwuję się, że No, że kurde, to tak długo trwa, bo teoretycznie, wiecie, chciałbym nagrywać z tego, ale z drugiej <laughs> strony nie mam za to pieniędzy i wolę sobie poświęcić ten tydzień nie nagrywając tego, niżeli by zmarnować trochę czas na nagrywanie, może coś by mogło nie wyjść. Na pewno to się robi wtedy dwa razy dłużej. Jak takie ogarnianie, no kurde, długo to zajmuje, kurde, nie będę was oszukiwał. Mógłbym nagrywać, ale kurde, musicie kurde tam wyświetlenia mi porobić przy tym, bo ja mam serio problemy potem, że nie mam czasu i zaczynam się źle czuć po prostu. Wiecie, o co chodzi. Ja potrzebuję pożywki dla umysłu, potrzebuję grać, oglądać. Jestem uzależniony od tego i jak siedzę sobie na hodowli, nagrywam, to potem nie mam na to czasu i wiecie, co się ze mną dzieje. No, nawet teraz pewnie czekałem tylko, aż bateria mi się w telefonie skończy. W latarce tu jest bateria, widzicie, niebieskie. Czekam, aż mi się bateria skończy i aż będę mógł sobie pograć. Wyglądam, jakbym zęba nie miał. A mam. Szczyrbok jakiś. Dobra. Kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, wbijajcie na Mangozjebawkę, na moje rzeczy pozostałe, YouTube, Wattpady, TikToki, Instagramy. Akurat tam mało co rzucam, ale na YouTubki staram się sumiennie to prowadzić, choć jak wiecie, nie zawsze to wychodzi. Dziękuję bardzo za oglądanie. Nara.